Siema wszystkim, z tej strony AlzZy i witam was bardzo, bardzo serdecznie w moim nowym odcinku na kanale, a dzisiaj przyjrzymy się zawodnikom z eventu TOTS, czyli Team of the Season, oczywiście z ligi La Liga. Słuchajcie, może parę słów ode mnie. Przede wszystkim przyjrzymy się statystykom piłkarzy, no bo nie możemy za bardzo ocenić ich w grze, ze względu na to, że po pierwsze mało osób jeszcze ma jakąkolwiek kartę z Team of the Season właśnie z tej ligi, a druga sprawa, że one są jeszcze niedostępne na rynku, więc nie da ich się kupić. Dlatego jedyne, co możemy, to ocenić te karty po statystykach. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy i oto pierwszy piłkarz, któremu się przyjrzymy, to jest Jesus Navas. 90 overalla, prawy obrońca. Słuchajcie, przede wszystkim skill boost tutaj nie pasuje, jest on niebieski ball control, nie dodaje mu to do markingu, a jak dobrze wiecie, bo powtarzam to w prawie każdym filmiku, marking jest najważniejszą rzeczą u obrońcy, a tutaj stoi na poziomie tylko 84, więc w ogóle jak dla mnie nie ma co brać pod uwagę tej karty w ogóle do składu. To jest oczywiście moje zdanie, możecie mieć inne, ale wydaje mi się, że sensownie też wytłumaczyłem, dlaczego tak jest, nie inaczej. Kolejną kartą na 91 oceniony środkowy obrońca Dine, chyba tak się czyta, nie wiem, nie mam pojęcia, słuchajcie, oczywiście jak to zwykle bywa, natomiast tu już lepsza sytuacja wygląda z tego względu, że skill boost to holding czerwony, jednak nadal zostaje sprawa markingu, a ten marking wynosi 107. Co jest oczywiście za mało, jeśli chodzi o środkowego obrońcę, tym bardziej, że posiada tylko 1,76 m wzrostu, więc nawet przy główkach nie będzie on efektywny. Kolejnym zawodnikiem jest Rodri, oceniony na 92. Jeśli chodzi o Rodriego, przepraszam bardzo, jestem po całym dniu pracy, rozmawiania oczywiście z klientami, to po prostu już mi się plącze język. Ale tak czy inaczej, Rodri posiada niebieski skill boost Vision, dodatkowo 4 gwiazdki słabszej nogi, w tym ofensywne statystyki ocenione są na 82 finishing, 82 shot power, 90 long shot oraz ball control jest oceniony wysoko, ponieważ na 120, 100, 127, chyba tak się mówi, 127 poziomie stoi, natomiast dribbling wynosi tylko 101, jest to również troszeczkę mało, aczkolwiek ta karta jak najbardziej nada się do gry. Jednak trzeba pamiętać o tym, że po prostu ten niebieski skill boost tutaj jest, a niektórym może on nie pasować. Tak czy inaczej już karta troszeczkę lepsza, to znaczy to nawet nie troszeczkę, jest na pewno lepsza od dwóch pozostałych, jednak to nadal nie jest to, słuchajcie, to nadal nie jest to, mi się wydaje, że nie ma co go odblokowywać. I kolejnym zawodnikiem mamy Jordiego Albę, lewego oczywiście obrońcę. I słuchajcie, jeśli chodzi o tego Jordiego Albę, bardzo fajnie, że posiada skill boost holding, jednak tak jak to było w poprzednich przypadkach, tak i tutaj marking stoi na poziomie 112, jest to zdecydowanie za mało, przez co ta karta po prostu jest bezużyteczna, jeśli chodzi o VS Attack Mode. Oczywiście w ofensywie będzie sobie bardzo dobrze radzić, jeśli kontrujecie akcję, tak, i będziecie wykańczać tą akcję oczywiście golem, natomiast w obronie, jeśli to wasz bot, tak, bo gracie na przeciwnika, to bot u was broni tym Jordi Albą, on nie będzie po prostu w żaden sposób efektywny, nie będzie zabierał tej Piłki. Będzie stał w miejscu, wystarczy robić skill move i tyle. Dlatego też tutaj w tym przypadku odradzam tego piłkarza. Lepiej sobie zaoszczędzić już na takiego Parejo, słuchajcie. I już tutaj zaczynamy lepsze karty. I o tym może właśnie świadczyć Parejo, słuchajcie. 4 gwiazdki słabszej nogi, 95 overalla, kontr, jeśli chodzi o skill boost, czyli ten czerwony. Dodatkowo statystyki ofensywne stoją tu już na wyższym poziomie, ponieważ to jest mamy tutaj setny finishing, 92 shot power, 107 long shot, 106 positioning, do tego 108 dribbling i 111 ball control. Jest to już zdecydowanie lepsza karta, jednak nadal troszeczkę brakuje jej do takiego ideału. Special Trait 1 posiada Playmaker oraz 1,82 m wzrostu, ruletka, tak jak to zwykle bywa u pomocników. Jest to naprawdę godna uwagi karta ze względu też na ten skill boost, ponieważ posiada czerwony skill boost, counter, dodatkowo te ofensywne jakby statystyki ma dość duże. Troszeczkę można by było więcej u niego mieć tego driblingu, ale to tylko może się czepiam. Tak czy inaczej naprawdę ta karta wygląda bardzo, bardzo dobrze i już naprawdę jest godna miana jednej z lepszych po prostu tutaj w tym zestawieniu. Jedziemy dalej, mamy Pablo Sarabia. Pablo Sarabia, przepraszam, słuchajcie, ja naprawdę jestem zmęczony po całym dniu pracy, ale zobaczmy tutaj tego Pablo Sarabia, którym jest następną kartą bardzo, bardzo dobrą. Dlaczego? Ponieważ posiada second striker, jeśli chodzi o skill boost, czyli ten czerwony, można go po prostu szybciej levelować, tak? Mniej potrzeba tych skill boostów, tutaj szybciej będzie się levelować. Natomiast statystyki, słuchajcie, statystyki, tutaj statystyki dopiero ofensywne są na wysokim poziomie. 120 finishingu, 109 shot power, dodatkowo 102 sprint speed, czyli tej prędkości biegu, 103 long shoty, 104 positioning, ale co najważniejsze, słuchajcie, posiada 132 dribbling oraz 130 ball control. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo i podczas gry, oczywiście mi się wydaje, bo jeszcze nim nie grałem, będzie bardzo łatwo i bardzo przyjemnie się nim sterować. Poza tym posiada tylko ruletkę i jedynym takim, powiedzmy, no lekkim minusem jest to, że nie posiada w ogóle żadnego special trait'u, ale oczywiście to jest do przeżycia. Jak najbardziej godny polecenia zawodnik, tym bardziej, że kamów nie ma zbyt dobrych, jeśli chodzi o FIFA Mobile dotychczas. Tym bardziej ta karta ma czerwony skill boost, więc sądzę, że nie jedna osoba tutaj obecna, która to ogląda, będzie chciało się pokusić po takiego Pablo. Następnie mamy Benzemę. Słuchajcie, Benzema oceniony na 96, posiadający skill boost shooting. I jeśli chodzi o ten skill boost, jest to tyle fajny, że dodaje do wszystkich statystyk ofensywnych, jeśli chodzi o wykończenie akcji. Czyli mamy finishing, shot power, long shot, positioning oraz volley. Dlatego Benzema jest po prostu piłkarzem, który jest od zdobywania bramek, tak? Co on nie dotknie, to pewnie zdobywa bramkę. Problem jednak polega na tym, że ten dribbling oceniony jest na 111, a jak dobrze wiemy, przy dzisiejszych obrońcach, czyli jak mamy tego Acerbiego, wyszło jeszcze multum po prostu świetnych, dobrych środkowych obrońców, to może okazać się troszeczkę za mało, aczkolwiek to oczywiście spekulacje. Dodatkowo jeden special trait oraz ruletka jako skill move. Tak czy inaczej godny polecenia zawodnik, oczywiście pod warunkiem, że zbieracie niebieskie skill boosty, bądź wam te skill boosty nie przeszkadzają. Kolejną kartą jest Pique, słuchajcie, i to jest śmieszna karta. Dlaczego śmieszna karta? Ponieważ skill boost posiada tackling, który w ogóle nie daje do markingu, ale Pique już sam siebie i tak posiada 124 markingu. Dlatego Inaczej, i tak bym odradzał tą kartę ze względu na ten skill boost, ponieważ jest zielony. Bardzo ciężko jest zbierać te zielone skill boosty. Myślę, że warto sobie zainwestować już bardziej bądź to w szare, bądź to w czerwone, czy już nawet niebieskie. Natomiast i tak te statystyki jego obronne są na bardzo wysokim poziomie. Do tego trzeba dodać to, że ja tutaj mam ten tackling na zerowym poziomie. Nigdy nie używałem tego skill boosta, nie miałem piłkarza w ogóle z tym skill boostem. Jednak ten skill boost zawsze dodaje jeszcze do tych statystyk, tak jak standing tackle, który również jest ważny, tak jak zresztą każda tutaj umiejętność, jednak nie aż tak ważna jak marking. I tak czy inaczej wydaje mi się, że na przykład Pique, wersja Player of the Month będzie znacznie lepszy niż ta tu obecna. Ok, zostało nam jeszcze trzy karty, tak jest, trzy karty zostały do omówienia. Przede wszystkim Suarez, 97 overalla i tutaj znowu zielony skill boost, co jest naprawdę dość dużym minusem. Natomiast jeśli chodzi o samą kartę, słuchajcie, 5 gwiazdek słabszej nogi, wykończenie na poziomie 123 finishing, 125 shot power, 103 jeśli chodzi o tempo, dodatkowo 119 long shotów, to są naprawdę bardzo, bardzo duże wartości. Dribbling na poziomie 115, 128 ball control, co jest no dość wysokim poziomie tak czy inaczej stoi i na pewno tym Suarezem będzie się dobrze grało. Jednak nie da się zmienić, no tak jak mówię, tego boosta, który ewidentnie jak dla mnie jest największym minusem tej karty. I jeszcze może tylko dopowiem, że Special Trait posiada oczywiście Tries to Beat Offside Trap oraz Outside Foot Shooter. Shoot, przepraszam, nie shooter. <laughs> Dobra, mamy Oblaka, słuchajcie, i to jest karta, której należy teraz bardzo uważnie się przyjrzeć. Dlaczego? Przede wszystkim posiada skill boosta Reflex niebieski, który jak dobrze wiemy i Donnarumma ma ten skill boost, który naprawdę bardzo, bardzo dużo daje bramkarzowi oraz inni bramkarze, którzy posiadają ten skill boost, naprawdę są dobrzy, na przykład taki Hugo Lloris. I słuchajcie, zobaczcie na te statystyki, 117 diving i 127 refleksu, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Do tego trzeba dodać 129 goalkeeper positioning, bardzo mi się wydaje niedoceniana troszeczkę statystyka, a naprawdę dużo dająca. No i oczywiście ten handling na 119 to są naprawdę ogromne wartości i mi się wydaje, że Oblak może konkurować do miana jednego z najlepszych bramkarzy w tej grze. Oczywiście pod warunkiem, że te statystyki, które tu widzimy, odzwierciedlone będą w grze. Jedyny minus, jaki widzę u Oblaka, to wzrost, 1,88 m. Wydaje mi się, że to może być troszkę za mało, aczkolwiek trzeba byłoby to sprawdzić oczywiście w grze. Dodatkowo posiada dwa special trait, puncher oraz long thrower. Ok, przechodzimy do najważniejszej karty, tak właściwie pewnie dla wielu z Was, każdy z Was chciał tą kartę mieć i się nie dziwię. Oczywiście mowa tu o Messim. Jeśli chodzi o Messiego, słuchajcie, no <clears throat> mógłbym go wychwalać, jaka to jest niesamowita karta i tak dalej, ale chyba sami to widzicie. Statystyki takie jak finishing, który jest bardzo ważne wykończenie w środku pola karnego, stoi na poziomie 140, 133 shot power, co pozwala robić long shoty, A przy longshota, skoro już jesteśmy, to ocenione są na 124, czyli to też jest bardzo, bardzo duża wartość. Dodatkowo, co jest po prostu niesamowite, to to, że ma 140 driblingu i praktycznie żaden obrońca nie będzie wam straszny. Dodatkowo aż 4 special trait, ten finesse shot, którego bardzo lubię i bardzo polecam każdemu z was, ale również speed dribble jest bardzo, bardzo fajnym special traitem. To był taki pierwszy kontakt, jak ma z piłką, to wtedy sobie tak wypuszcza o wiele szybciej i dzięki temu może obrońców prześcignąć. Tak czy inaczej, bardzo, bardzo dobra karta, zresztą to chyba każdy wie, bo nie trzeba tłumaczyć, no Messi to Messi i tyle. Rezerwy, słuchajcie, rezerwy, popatrzmy sobie na rezerwy. I tak, goalkeeper Ter Stegen, number one. Ciekawa karta z tego względu, że też niezbyt dużo kart ma właśnie tego czerwonego skill boosta, a wiem, że bardzo dużo osób właśnie chce w niego iść. To znaczy po prostu budować skład na bazie jednego czerwonego skill boosta. Dlatego te statystyki tutaj widzicie, nie mam niestety w ogóle na żaden poziom, więc nie widać, jakby te statystyki wyglądały z wyższym poziomem. Jednak tak czy inaczej, no to dość dobra karta, jednak martwi mnie ten refleks 107, 107 refleksu, mi się wydaje, że to jest za mało i nie będzie bronił tak jak pozostali bramkarze, czyli ci najlepsi, tak, czyli Donnarumma, Butland i tym podobne. Tak samo wzrost 1,87 m też mi się wydaje, że to będzie za mało. Okej, czy ktoś tu jeszcze jest ciekawy? Ben Yedder, zobaczmy. Ben Yedder, finishing, niebieski skill boost, 5 gwiazdek słabszej nogi. Warto to odnotować, słuchajcie. Mam teraz Malcolma na prawym skrzydle, który ma też 5 gwiazdek słabszej nogi i autentycznie mogę wam przyrzec, że z każdej pozycji jak nie strzelicie, piłka leci tak samo obiema nogami. Tak samo będzie w przypadku Ben Yeddera, a dodatkowo u Ben Yeddera ten finishing, shot power stoi na bardzo wysokim poziomie oraz dribbling jest oceniony na 121. Posiada aż dwa special trait, czyli tries to beat, offside trap oraz flair. Więc całkiem, całkiem niezły ten Ben Yedder, mógłby troszeczkę być wyższy. LF, RF nie będę teraz tutaj omawiał, mało chyba z Was gra formacją, gdzie używane jest właśnie ten LF i RF. Mi się wydaje, że nie wiem, czy twórcy specjalnie czegoś takiego nie zrobili, żeby już nie dowalić po raz któryś kartę dobrą Dembele czy tam Iago Aspasa. I dobra, to chyba tyle. Jeszcze Gaję możemy zobaczyć, bo jest oceniony na 90, ale u Gai niestety już od razu po skill booście widzę, tak jest. No niestety mało markingu 97 to jest za mało, tak jak to tłumaczyłem w poprzednich przypadkach. Ok, została nam jeszcze ostatnia rzecz, co wyszła również razem z tym eventem, czyli turniej. A w tym turnieju, słuchajcie, możemy otrzymać piłkarza, którego będę dzisiaj grał na streamie, więc zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Stream odbędzie się pewnie gdzieś wieczorem 18-19, a mianowicie mówimy teraz o Antoine Griezmannie, który jest do odebrania. 95 overall, skill boost, second striker, 4 gwiazdki słabszej nogi, 132 finishingu, 114 shot power, 107 short passing, ale dribbling i ball control stojący kolejno na 123 poziomie oraz 127. Dodatkowo posiada aż 3 special trait, w tym finesse shot, dlatego chcę też zgarnąć tego piłkarza. Na pewno Griezmann podniesie mi po pierwsze overall drużyny, po drugie na pewno dużo wniesie do tego składu. I powiem wam szczerze, że tak naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę w sumie, że to on jest tym piłkarzem i będzie go można zrobić za darmo. Dodatkowo jeszcze ocenimy tutaj tego pana Wisicia?
<laughs> Czy jak to się czyta, słuchajcie, skill boost czerwony, więc warty jest uwagi. Druga sprawa, że posiada 127 tempa, więc to jest naprawdę dość dużo. To samo statystyki ofensywne, 108 finishingu, również robi wrażenie. Ball control 120, dribbling 105 i to chyba tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze rzeczy, statystyki. Special trait, long shot taker, speed dribbler oraz skill move ruletka. Słuchajcie, to by było na tyle. Tak jak to wspomniałem wcześniej, zapraszam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie dzisiaj na live'a, gdzie pogramy ten turniej. Będziemy cisnąć o tego Antoine'a Griezmanna. Myślę, że będzie spoko. Tak czy inaczej, dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną byliście. Jeśli Wam się filmik spodobał, chcielibyście kolejne części, oczywiście, jak będą kolejno wychodzić następne ligi, a może byście chcieli, żebym też omówił EPL, czyli Barclays Premier League, które już jest dostępne. Dajcie mi koniecznie znać, dajcie też znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tych piłkarzach. No i zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo niesamowicie mnie to motywuje, a przede wszystkim przyczyniacie się, bardzo, bardzo się przyczyniacie do rozwoju kanału. Dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie się, cześć, cześć, cześć.